Dzień dobry. W sezonie, kiedy owoce są najsmaczniejsze, najbardziej aromatyczne, soczyste i przede wszystkim tanie, warto jest je poprzerabiać i pozamykać w słoikach. Ja już kilka takich przetworów dla Was zrobiłam, a dzisiaj pora na jabłka. Jest to bardzo prosty przepis i wdzięczny, bo w zimie tylko otwieracie takie słoiki, albo jecie, albo po prostu robicie kruchy spód i robicie na przykład szarlotkę. Przepis na dole w opisie pod filmem. A teraz zapraszam Was na przepis na takie jabłka w słoikach. Zaczynam oczywiście od składników i proporcji. Składników mam dzisiaj bardzo mało, bo mam tylko kilogram jabłek. Ktoś by powiedział, kto robi przetwory z kilograma jabłek? Ja robię, Wy też możecie. Oczywiście, jeśli będziecie mieli tych jabłek więcej, to po prostu sobie pomnożycie te składniki i proporcje, o których Wam opowiem. Ale zacznę od tego, jakie jabłka. Najlepsze są te właśnie świeże, soczyste, takie ciężkie, jędrne. Będziecie potrzebowali soku z dwóch cytryn. Te cytryny ważą 200 gramów, czyli są takie powiedzmy mniejsze, może być jedna większa. Oprócz tego będziecie potrzebowali jeszcze dodatkowo 100 ml wody. Cytryna jest świetnym, wspaniałym, naturalnym konserwantem, który spowoduje, że te jabłka będą się świetnie przechowywać. Podobnie jest z cukrem. Tak, cukier słodzi, cukier nadaje też smaku, poprawia smak, ale też konserwuje, dlatego na przykład do dżemów dodaje się cukier. Ile cukru? Cukru tak naprawdę możecie dodać jedną łyżkę, dwie łyżki, trzy łyżki. To w zależności od tego, jak słodkie są jabłka i jak bardzo chcecie mieć słodkie te wasze jabłka potem. Zatem jeśli nie chcecie mieć mocno słodkich, dodajcie jedną łyżkę. Jeśli chcecie mieć bardziej słodkie, to nawet 5 łyżek, bo są tacy, którzy to lubią. I żeby poprawić konsystencję i potem, żeby te jabłka idealnie się sprawdziły na przykład w szarlotce, będziecie potrzebowali na kilogram jabłek jednej takiej kopiastej łyżki mąki ziemniaczanej, czyli około 25 gramów. No i ze składników to już jest naprawdę wszystko. Jabłka będę oczywiście zamykać w słoikach. Tutaj mam dwa słoiki o pojemności każdy po 0,7 litra i do nich po prostu ten kilogram jabłek mi się zawsze mieści. Tutaj zresztą widzicie, mam zrobione niedawno takie dwa słoiki z kilograma jabłek.
Co jeszcze będzie potrzebne? Będzie potrzebny garnek, w którym będziecie mogli sobie pogotować te jabłka, coś do mieszania, garnek koniecznie z pokrywką. Oczywiście deska do krojenia, nóż, opieraczka do warzyw. Jeśli chcecie wycisnąć, to wyciskarka do cytrusów, jeśli sok będziecie wyciskać, jest to o wiele bardziej efektywne, dlatego też Wam polecam. Jeśli przez przypadek macie jakiś taki lejek, sprytny lejek, dzięki któremu łatwiej Wam będzie te jabłka do słoika nałożyć, nie brudząc brzegów, to warto skorzystać. Będzie potrzebny jeszcze ręcznik papierowy, no i garnek też z pokrywką, w którym będziecie mogli zawykować te słoiki. Wysokość garnka powinna być taka, żeby weszły do niego słoiki. No ręcznik papierowy oczywiście po to, żeby wyłożyć dno garnka. To już wszystko. Zabieram się do pracy. Zaczynam od wyciśnięcia soku z cytryny bądź z cytryn, bo mam dwie. Sok oczywiście bez pestek przelewam do garnka, w którym będę za chwilę podgotowywać jabłka. Do garnka przekładam również cukier. Jeszcze raz podkreślam, cukru tyle, ile chcecie. Dzisiaj u mnie jest cukier trzcinowy, ale może to być również cukier biały. Do garnka warto już teraz wlać 100 ml wody. Teraz przygotuję jabłka. Te, jeśli macie ochotę, możecie pokroić razem ze skórką. Jeśli skórka jest cienka albo po prostu Wam ta skórka nie przeszkadza, nie obierajcie teraz ze skórki. Niemniej jednak na pewno warto wydrążyć gniazda nasienne, a potem kroję. Jak? Kroję w kostkę o wielkości około centymetr na centymetr na centymetr, albo i może nawet czasami będą to większe kawałki, ale to dlatego, że ja po prostu lubię w szarlotce większe kawałki jabłek. Jeśli chcecie, możecie pokroić również na mniejsze kawałki. Pokrojone jabłka przesypuję do garnka, w którym, przypominam, jest sok z cytryny, cukier oraz woda. I teraz przesypuję jedną kopiastą łyżkę mąki ziemniaczanej. Przypominam, ta łyżka mąki to jest na 1 kg jabłek. Jeśli byście mieli tych jabłek 3 kg, to należy wsypać odpowiednio więcej mąki, czyli 3 razy więcej, jak również wcześniej należałoby wcisnąć więcej soku z cytryny oraz dodać więcej wody oraz cukru. Wszystkie składniki mieszam teraz bardzo dokładnie razem, co nie będzie trudne, bo mąka ziemniaczana póki jest mieszana z zimnymi składnikami nie tworzy żadnych grudek, ale teraz przestawiam garnek na palnik i zaczynam ogrzewanie. Ogrzewanie włączam dość mocno, bo aż na 3/4 mocy kuchenki, to po to, aby mąka połączyła się z sokiem z cytryny i z wodą oraz na pewno też z sokiem z jabłek i żeby zagęściła mi to wszystko. Gotuję do momentu, kiedy mąka zgęstnieje.
Gdy tylko zgęstnieje, zmniejszam moc kuchenki do około 1/4, 1/3, czyli tak zwany mały gaz, naprawdę taki malutki. Przykrywam garnek i gotuję wszystko przez 5 minut. A w tym czasie, jeśli jeszcze wcześniej nie przygotowaliście słoików, to tu przypominam, aby słoiki zawsze obejrzeć i to zarówno te szklane góry, ranty sprawdzić, czy nie są gdzieś ubite, jak i zakrętki należy pooglądać, czy ta gumowa część nie jest gdzieś uszkodzona, bo jeśli jest ubity albo słoik, albo uszkodzona jest pokrywka, to one po prostu nie będą potem szczelnie Wam przechowywać Waszych przetworów. Takie słoiki po sparzeniu są gotowe do wkładania do nich jabłek. A ponieważ minęło 5 minut, to przekładam jabłka do środka. Jabłka warto mocno ubić. One nie są jeszcze mocno rozgotowane, są dosyć twarde, ale za chwilę będę wekować te słoiki, zatem też jeszcze się chwilę będą gotować. A jak wekować? Na dno garnka możecie wyłożyć albo bawełnianą ściereczkę, bądź lnianą, albo też papierowy ręcznik. Czy zakrętki powinny być bardzo mocno i szczelnie zakręcone? Jeszcze nie aż tak mocno, ale nie powinny oczywiście spadać. Słoiki należy wstawić do garnka i jeśli przetwory, które będziecie wekować, są gorące, zalewacie wtedy gorącą wodą. Jeśli zimne, zalewacie wodą zimną. A ponieważ te są gorące, zalewam wodą gorącą. Do wysokości około 4/5 wysokości słoika, czyli całkiem wysoko. Garnek przykrywam i stawiam na kuchence. I teraz czas wekowania liczę od momentu, gdy woda w garnku zawrze. Jeśli by tak mocno bulgotała, oczywiście należy zmniejszyć moc kuchenki, po to by tylko delikatnie bulgotała. I wekuję przez 5 minut. Po tym czasie zakręcam bardzo dokładnie i szczelnie zakrętkę. Słoiki oczywiście wyjmuję, to wieczko za chwilę samo wklęśnie. I właściwie wszystko już jest gotowe, cała praca za mną. Ale chciałabym Wam tylko powiedzieć, jeśli przyszłoby Wam do głowy przedobrzyć wekowanie słoików z jabłkami i powekować w tym garnuszku dłużej niż 5 minut. Oczywiście, że możecie, ale powiem Wam, co się stanie. Jeśli będziecie zbyt długo gotowali takie przetwory, w których jest mąka ziemniaczana, to przypomnijcie sobie gotowanie budyniu. On tak rośnie charakterystycznie i to samo się stanie z tymi jabłkami. Jeśli będziecie zbyt długo je gotować, to po prostu one Wam wyjdą z tego słoika. Zresztą ich poziom podniósł się znacząco w tym słoiku tych jabłek, ale teraz jak będą stygły, to wspaniale zasie mi tutaj te denka, zresztą już widzę, że je zassało i świetnie będzie można je przechowywać.
A jak długo można je przechowywać? Z mojego doświadczenia powiem Wam, że około pół roku ja je trzymam w takiej chłodnej piwniczce. One mi zawsze wytrzymują. Oczywiście pod warunkiem, że przetwory przygotowujecie z kwaskiem cytrynowym bądź z sokiem z cytryny, z czymś, co konserwuje, bo to jest świetny konserwant, no i z cukrem. Ten cukier jest jednak tutaj potrzebny. A gdybyście chcieli przechowywać tak w temperaturze pokojowej, po prostu w szafce kuchennej, to myślę, że 3-4 miesiące, jeśli też słoiki oczywiście są szczelne, na pewno Wam wytrzymają. No i teraz jak już sobie przygotujecie takie słoiki, to koniecznie zróbcie, jak jeszcze nie robiliście, szarlotkę, bo wtedy robi się ją wręcz błyskawicznie, bo tylko ciasto kruche zapieka się, robi. Przepis na dole w opisie pod filmem, jest naprawdę pyszna. Pozostaje mi już tylko życzyć Wam smacznego i do zobaczenia.